Witajcie moi drodzy, witam Was w kolejnym goleniu. Dzisiaj produkt, o który bardzo dużo osób dopytywało mnie pod, pod moimi filmami, więc myślę, że to dobry moment, by się go, by go pokazać, a produkt nie byle jaki, może troszkę, chociaż produkt, który musi się według mnie zmierzyć z naszą polską legendą, czyli Warsem w wersji Classic. I nie jest to łatwe zadanie, ponieważ według mnie zmierzenie się z legendą marki Miraculum jak na razie próbują, próbują, ale to za chwilkę Wam wszystko pokażę. I dzisiaj produkt, który, o który was, o który Was pytałem i też Wy pytaliście mnie, czyli WARS w wersji Sensitive. To wiadomo, legenda Classic WARS, każdemu dobrze znany. Tymczasem wyszła nowa wersja, którą, którą pisaliście mi i o którą dopytywaliście, co o nim sądzę. Yy, ja jestem gdzieś po dwóch, po dwóch goleniach z tym, z tym produktem i samo opakowanie, powiem Wam szczerze, przypomina mi starego Warsa, takiego, jakim golił, takiego jakiego od czasu do czasu używał mój tata, bo kiedyś mniej więcej tak wyglądał, wyglądała tubka Warsa, z tym, że było, pasek nie był niebiesko-zielony lub niebieski w mojej ocenie, tylko był właśnie pomarańczowy o tym zapachu. I fajnie, że go kontynuują, bo ja, według mnie jest to chyba taka, taka klasyka, którą, którą jak nie wiem czego użyć, a mamy, mamy powiedzmy tak jak teraz już, już jesień, to WARS naprawdę jest dobrą propozycją. Jak widzicie na opakowaniu, na opakowanie mamy takie po prostu tubkę metalową, efekt takiego szlifowanego aluminium z nadrukiem, sześćdziesiąt pięć gram. Tutaj mamy skład, widać, że made for men, made in Poland, także jest to wersja Sensitive. Pierwszy moment, gdy, gdy jeden z widzów <laughs> napisał mi pod filmem, zacząłem go poszukiwać i niestety nie był dostępny już od dłuższego czasu. Był tylko dostępny na, na stronie Miraculum, a sam, sam WARS był, jest dostępny od kilku dni, od tygodnia gdzieś w niemieckim Rossmannie. I tam też go zakupiłem, zapłaciłem za niego całe cztery pięćdziesiąt. Czy, czy jest to dobrze zainwestowane cztery pięćdziesiąt? Zaraz, zaraz yy, zobaczycie. Yy, sam zapach Sam zapach po odkręceniu tubki nie przynosi na myśl tutaj nam starego Warsa. Niestety zapach jest lekko mdły, lekko powiedzmy kwiatowy, taki, taki sensitive, taki w porównałbym go troszeczkę do, do zapachu Czelli zielonej, lecz Czella zielona yy, zapachem jest tutaj bardzo intensywna, a to jest bardzo łagodne, bardzo takie powiedzmy mydlano-mdłe, kwiatowe, takie, takie i dla kobiet, i dla mężczyzn, powiedziałbym nawet. Dobrze, czym się dzisiaj będę golił? Będę się golił jednym z moich ulubionych pędzli, czyli firma Semogue sześćset dwadzieścia z włosiem Best. Już się moczy od dłuższej chwili. Do golenia po raz kolejny, by przetestować Wam do końca i myślę, dzisiaj będę mógł już wstępną taką moją opinię wyrazić na temat tej maszynki, a jest to maszynka Shlyuz Prime. Zobaczcie, taka pochromowana z taką radełkowaną rączką i żyletkami Lord Platinum. Również na temat Lordów myślę dzisiaj będę mógł kilka słów powiedzieć, bo dzisiaj będzie to użycie dru- drugiej już żyletki, ponieważ ostatnia żyletka wyzionęła już ducha, <laughs> że tak powiem. Opakowanie, wiadomo, klasyczne od Shlyuza, a po goleniu Tabac Man Gravity. Dlaczego Tabac Man Gravity dzisiaj zostanie użyty? Już Wam tłumaczę, a może to zrobimy po, już po samym, po samym, po samym goleniu. Choć myślę, że tutaj byłoby fajnie przytoczyć kilka słów, bo na temat Warsa niestety informacje są znikome. Nie wiadomo, dlaczego wypuścili akurat w tym momencie tego, tą tubkę kremu, tą całą linię. Tak po prostu z, na zasadzie zaskoczenia weszła w rynek i jest napisane na nim, że jest to krem do golenia o łagodnym, odświeżającym zapachu. Niech tak zostanie. Tradycyjna, niezawodna receptura, gęsta i obfita piana doskonale zmiękcza zarost, zapewniając skuteczne i szybkie golenie, nawilża i zmiękcza skórę, chroni przed podrażnieniami. Sposób użycia: nanieść krem na, na zwilżoną skórę, następnie spienić za pomocą pędzla, po goleniu zmyć letnią wodą. I tyle. Krótko i na temat, jak to w przypadku Warsa. Na temat Tabac Man Gravity myślę, że tutaj mamy do czynienia z dosyć ciekawą interpretacją tego produktu. Posłuchajcie, co Maurer and Wirtz ma nam do przekazania.
Maurer and Wirtz, tab marka Tabac wprowadziła do sprzedaży nowy zapach dla mężczyzn Tabac Man Gravity, inspirowany turystyką kosmiczną, produkcjami z Hollywood i pięćdziesiątą rocznicą lądowania na Księżycu. Jak podaje marka, nieskończony ogrom i tajemnica kosmosu fascynują ludzkość od zarania dziejów. Obudź w sobie ducha poszukiwań i nieskrępowane pragnienie. Olfaktoryczną odpowiedzią na to pragnienie jest Tabac Man Gravity, niepowtarzalny zapach dla mężczyzn, który dokładnie wie, czego chce w otaczającym go kosmosie. Tabac Man Gravity otula wymagającego, stąpającego po ziemi konesera, który emanuje wyjątkowym magnetyzmem podkreślającym jego męskość. Zapach i produkty pielęgnacyjne w uni- z unikalnym, z unikalnym akordem gwiezdnego pyłu będą dostępne w sklepach od połowy lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Po otwarciu zapachu mineralna świeżość łączy się z musującymi akordami grejpfruta, olejku lawendowego i wspomnianego akordu gwiezdnego pyłu. Jak pachnie gwiezdny pył? Pojęcia nie mam zielonego, który wko-, wkomponowano z kilku surowców: aldehydy, tlenek róży, piżmo, nuty mineralne. Wszystko jasne. Sercem kompozycji są olejek geraniowy, olejek z nasion kolendry i akord audowy ułożony na bazie z paczuli, piżma i olejku tonka. Twórcą kompozycji jest Jacques Huclier. Także tutaj właśnie o to mi chodzi, że produkt głęboko przemyślany, tak jak ostatnio pamiętacie, w pro-, y, jeśli chodzi o tabaka, wycofywał on swojego, e, wyco-, z powodu zamknięcia fabryki, jak pamiętacie, w, w miejscowości Krefeld zamknęła się na-, n-, pro-, y, fabryka, która produkowała mydła, dzięki widzowi to wiem, który mi napisał pod, y, pod, ym, filmem. Ale do brzegu, chodzi o to, że Tabac pewne produkty na przykład kończy, następne zaczyna i są one przemyślane. Czy WARS tak zrobił? O to się boję, że niestety nie. I dlatego tak dzisiaj tych produktów chcę użyć. A dwa, że fajnie zgrywają się zapachowo. Twarz zwilżona. Chwilkę temu, przed filmem oczywiście umyłem, umyłem twarz mydłem Lawendziak Maj Kraków, które znacie, znacie z poprzednich filmów, więc nie pozostaje mi nic, jak tylko wyciągnąć już pędzel z kubka, uszykować go sobie tutaj.
dwadzieścia minut w ciepłej wodzie powoduje, że ten pędzel jest niczym aksamit. I odwieczne pytanie, czy zmienili nakrętkę? Słuchajcie, pytanie jest niestety nie. Nie zmienili nakrętki. Także zobaczcie, produkt tab-, y, Warsa prezentuje się tak. Jest to perlisto biały krem o takim mydlanym zapachu kwiatuszkowym, powiedziałbym. Taki nijaki według mnie. Dobrze. Zarost oczywiście dzisiaj dwudniowy. Zapach, który do mnie dociera, jest to takie połączenie mydlanego zapachu z takim kwiatowym, powiedzmy bardzo delikatnym zapachem jakichś kwiatów. Nic szczególnego w mojej ocenie. Choć mojej żonie się podoba i mówi, że do, na przykład ona by go używała. Jak widzicie, piana zaczyna się budować, lecz uważam, że w porównaniu do, do klasycznego Warsa piana w mojej ocenie jest tutaj gorsza. Stary Wars tworzy bardzo fajną pianę.
A jeśli chodzi o tego Warsa, mam takie doświadczenia z nim, że za każdym razem, gdy się goliłem, musiałem jeszcze odrobinę kremu dołożyć do podczas wyrabiania na twarzy, żeby uzyskać tą żądaną konsystencję piany, którą lubię. I zobaczcie, z tego, z tego bardzo, z tej bardzo dużej ilości kremu, jaką użyłem, w mojej ocenie, piana jak na razie no nie powala mnie na nogi, nie powala mnie na kolana. <laughs> Przepraszam za, za przejęzyczenie. No nie, po, nie jest to piana, którą, zobaczcie, tak to się prezentuje. Damy jeszcze trochę wody.
I zobaczcie, z tego, z tej dosyć dużej ilości wody piana, dosyć dużej ilości kremu i przy dosyć dużej ilości wody, jaką użyłem, ta piana wygląda nawet, nawet ładnie, lecz w mojej ocenie z klasika wychodzi dużo tłustsza ta piana, bardziej taka wartościowa. Zobaczcie, tak się prezentuje po wyrobieniu. I w mojej ocenie produkt jest ok, jak za cztery pięćdziesiąt, ale myślę, że większość z Was, która jest przyzwyczajona na przykład do piany właśnie z Warsa Classic, jak użyje tego Sensitive'a, będzie po prostu zawiedziona. Ja byłem za pierwszym razem i musiałem jeszcze mały pasek kremu do, dołożyć, by, by, ten, by ta piana wyszła, bo z takiego, z takiego małego paska niestety nie dało się tutaj nic ciekawego ukręcić, dlatego dzisiaj użyłem od razu tyle, ile radzę Wam. Dzisiaj świeża żyletka, zobaczcie. W maszynce Shlyuz Prime. Ogólnie nie chcę tutaj jakoś bardzo krytycznie do tego podchodzić, bo myślę, że każdy z Was, którzy mnie oglądacie, golących się tradycyjnie, na pewno przetestuje sobie ten produkt. Ale w mojej ocenie jest to produkt zrobiony na szybko. Jest to produkt nieprzemyślany, taki po prostu, no, myślałem, że albo inaczej. Wydawało mi się, że WARS zostanie dalej przy klasyce, czyli przy tym, z czego są znani. Zrobią może ładne, nowe opakowanie.
Zrobią to, co ja bym chciał, żeby zrobili, to to, żeby to, co robi Bond na przykład, czyli Bond idzie cały czas do przodu małymi krokami, ale krem na przykład Space Quest, pamiętacie, który w mojej ocenie jest bardzo dobrym kremem i z y, właściwościami swoimi Bond Retro również. Tutaj myślę, że swoimi właściwościami cofnęli się o krok do tyłu, jeśli chodzi o, o WARSa w wersji Sensitive. Mało tego, wokół ust szczypie mnie coś, więc, więc jest to tutaj jakaś reakcja, powiedzmy. Nie widać tego, ale, ale chyba że widzicie, zobaczcie, mam automatycznie, jeśli jest jakiś, jakieś coś, co mnie będzie podrażniać, to natychmiast robi mi się rumień wokół ust i tutaj, tutaj tak jest. Wyciśnijmy to, co zostało tutaj w pędzlu. Nie ma tego wiele, więc również wydajność tego, tego kremu uważam, że dla kogoś, kto będzie używał tego produktu co drugi dzień, to jest w stanie wykończyć tą tubkę naprawdę w szybkim tempie, bo uważam, że z tego kremu da się ukręcić naprawdę fajną pianę. Nie twierdzę, że nie, ale musimy tego wziąć niestety, ale dużo. Takie są moje wnioski na temat tego kremu. Zapach spodziewałem się po prostu więcej. Tak, tak ja bym powiedział. Zapach świeży, niczym nie wyróżniający się w mojej ocenie.
Także patrząc też na, na kampanię promującą nową linię WARSa, która ukazała się całkiem niedawno, człowiek, który nosi brodę, reklamuje produkty do golenia, więc dla mnie to strzał w kolano, ale to tylko moje zdanie. Balsamy wyszły trzy o różnych zapachach i w mojej ocenie zamiast zrobić na przykład fajną linię jakąś porządną, zapachową, pasującą naprawdę tak jak robi to, załóżmy, tak jak robi to Proraso, czyli zrobić trzy linie fajne zapachowe, czy to letnią, czy klasyczną, czy, czy wiosenno-jesienną. A tutaj zrobili, cóż, puszki z pianką <laughs> nowe i tyle. Także uważam, jak dla mnie, jak na razie nie wypał. Tyle, tyle jeśli chodzi o moje zdanie na temat, na temat WARSa. Także niestety ja zostaję przy klasiku, tak jak, tak jak używałem, używałem go odkąd, odkąd mi go polecił mój tata, tak ten dam żonce do golenia nóg pewnie, pewnie go zużyję. Dobrze, przejdźmy teraz do produktu, który według mnie jest właśnie produktem przemyślanym, bo jeśli ktoś chce zrobić dobry produkt, to go zrobi. I takim produktem jest Tabac Man Gravity. Zobaczcie. Tak uważam, powinien, powinna choćby wyglądać flakonik od WARSa nowego na przykład. Także zobaczcie, tak on się prezentuje. Skład jest tutaj. Mam nadzieję, że będzie go dobrze widać. siedemdziesiąt jeden woltów zapowiada nam bardzo intensywny zapach. Woda po goleniu, która ma aż, nie widzę ile tutaj jest mililitrów, pięćdziesiąt, więc jest to mała pięćdziesiątka. Po odkręceniu nakrętki bardzo porządnej mamy kryzę. Nie żebym jakoś wychwalał, lecz przepiękny zapach.
Jakbym go określił? Świeży, a zarazem głęboki. Naprawdę potęga zapachu. Bardzo mi się spodobał, jako że Tabac to jeden z moich ulubionych produktów w wersji original właśnie. To tutaj Tabac Gravity jest kolejnym jakby krokiem w przód marki Maurer and Wirtz i jest to dobry ruch. Ten niestety to nie jest dobry ruch. Aż mi troszeczkę serce boli, ponieważ myślałem, że będzie to lepszy produkt nasz polski, a niestety Niemcy zrobili kawał dobrej roboty. Polecam wszystkim tym, którzy lubią takie klimaty świeże, a zarazem fajne, ciężkie, takie połączone. Właśnie teraz zaczyna ta, ta lawenda o sobie dawać znać. Z tyłu jest, z tyłu jest właśnie ten audowy zapach. Bardzo, bardzo fajny. Polecam. Warsa osobiście nie polecam. Jeśli chcecie Warsa, kupujcie Klasika. To jest moja rada. I już tym samym mamy golenie za sobą. Skóra jest w dobrej, w dobrej kondycji, lecz cały czas czuję to takie szczypanie wokół ust i na razie Warsa sobie odpuszczam, nie będę go używać, dam go żonie albo może, może komuś, kto, kto będzie go chciał. Ja niestety nie będę tego używał. Mam <laughs> dużo fajniejsze produkty, na które bardzo serdecznie już Wam zapraszam, Was zapraszam w kolejnych wideo i widzimy się na kolejnych goleniach. Także trzymajcie się, dziękuję za uwagę. Cześć.